Nie zgadniesz, co się stało.
A co się stało?
Dostałem spadek.
Jaki spadek?
No, kawałek ziemi dostałem. Teraz się niedawno dowiedziałem właśnie, że w spadku dostałem ziemię. No i już mam plany, co tam zrobimy.
Jaką ziemię? Gdzie? Ile tej ziemi dostałeś?
Kawał.
No ale kawał, no to znaczy ile? No ile to jest kawał? 5 metrów? 100 metrów? 1000? 10 tysięcy?
No, strzelaj, strzelaj.
Nie wiem, no, nie strzelam, bo ja nie wiem.
48 hektarów.
Ile?
48 hektarów. Już wiem, co zrobimy. Zrobię tam kasyno. Wywalę taki budynek, że to będzie nawet chyba największe w Europie, albo i nawet większe.
Niż co? Niż Europa?
Wiesz co, z tobą takie gadanie, ty się lepiej nie odzywaj. Wielkie kasyno. Ja już mam nawet plan. Zrobię tak. Będzie 6 pięter, wszystko przeszklone, neony, czerwone dywany, podziemny 7-poziomowy parking, a tam na ścianach, to tak sobie myślę, tam gdzie nie będzie szyb, to dam takie wielkie telewizory. Se wyobraź, takie wielkie, ogromne plazmy i tam będzie się wyświetlało różne rzeczy. Będzie można sobie wyświetlić słońce, deszcz, chmury, noc, księżyc, wszystko, no wszystko, co będziesz chciał, to tam się wyświetlać będzie. Gry będą, stoły, no kasa ta tam będzie płynęła, odkręcisz kran, a tam kasa będzie leciała. Widzisz to? Rozumiesz to? Wyobrażasz to sobie?
Ciężko. Ciężko mi sobie to wyobrazić, ale poczekam. No i zobaczę, no jak to będzie wyglądało. Jakieś projekty już masz?
Projekty? To się zrobi.
No a do urzędu już zgłosiłeś, powiedziałeś, że masz działkę, że chcesz budować, jakieś tam plany. Nie wiem, co tam się robi, no nigdy nie robiłem. To co, może ci wybiorę numer, zadzwonisz tam do urzędu.
Dobra, to wybierz tam na głośno mówiący daj.
No dobra.
No i co?
No czekaj, no melodyjka gra.
No i co?
No melodyjka gra, no czekaj. Pewnie kolejka jest.
Ta, kolejka. Mhm. Baba se kawę pije.
No, no może i pije, no pewnie pije, no.
To czekamy.
Tak, słucham.
Dzień dobry! Dzień dobry, ja bym chciał zapytać.
No, niech pan pyta.
No to też pytam, no. Ja bym chciał zapytać o taką rzecz, bo dostałem ziemię. 47 hektarów i chcę tam sobie pobudować różne rzeczy.
No to jak pan tę ziemię dostał, to od darowizny musi pan zapłacić podatek. Zapłacił pan już?
Przepraszam, przepraszam, pomyłka? Weź to, weź mi tam nie łącz już z tym. Co ty chcesz? Podatek jakiś mam płacić? No przestań. Dzwoń gdzie indziej.
Ale gdzie?
Nie wiem, ja się nie znam. Dzwoń, bo chcę zapytać. Do gminy zadzwoń.
Dobra. To wybieram numer głośno mówiący i gadaj.
Dzień dobry, w jakiej sprawie?
Dzień dobry! Proszę pana, ja dzwonię w sprawie takiej, że chcę sobie pobudować budynek na mojej własnej prywatnej działce.
A już ma pan jakieś plany?
No, plany to ja mam, ale chciałbym zapytać, co ja muszę zrobić, żeby pobudować.
No musi pan mieć plan i wtedy sprawdzimy, czy tam się wszystko zgadza z miejscowym planem zagospodarowania.
Z czym?
Z miejscowym planem zagospodarowania.
To proszę pana, niech pan weźmie sobie jakiś notesik, ołóweczek, niech pan zapisuje. Kasyno walne, parę pięter, podziemny siedmiopoziomowy parking, 47 hektarów ziemia, także wie pan, to będzie duży budynek.
No to już panu mówię, że może być problem, bo my tutaj mamy miejscowy plan zagospodarowania. No nie przewiduję takich budowli.
Jak nie przewiduję? Co nie przewiduję? No ja mam działkę, chcę sobie pobudować.
Proszę pana, nie obchodzi mnie, co pan chce sobie pobudować na pana działce. Jest plan i trzeba się tego trzymać.
No to co ja tam mogę postawić?
Już panu mówię, może pan sobie postawić dom jednorodzinny, jednokondygnacyjny, dach 45 stopni, maksymalna powierzchnia to będzie 150 m2 i garaż wolnostojący.
Co? Co za faramazony? Panie, 47 hektarów ja mam, a ty, pan mi każesz stawiać domek jednorodzinny? A idź tam, do widzenia.
I co, dogadałeś się?
Sam się z nimi dogaduj. Z nimi się nie da dogadać. Masz, chłopie, działkę własną, prywatną, jeszcze ci mówią, co na niej możesz, a co nie możesz. No co wolno, jak nic nie wolno, panie. Pobuduję sobie lepiankę, zrobię z gliny 35 metrów bez zezwolenia i tyle. I cześć. No. Dziki kraj.